Cześć, witajcie. Dziś pokażę Wam moje zakupy z Cocolity i z Glam Shopu. Może zaczniemy od Glam Shopu, bo tutaj mam mniej produktów. Zamówiłam sobie najnowszy podkład Glam Shop Natural. Będziemy, myślę, testować na kanale nowości. Następnie zamówiłam sobie puder też z Glam Shopu najnowszy, też Natural. Zobaczymy, jest, to jest puder sypki w naturalnym wykończeniu. Zamówiłam sobie też najnowsze bronzery w płynie. One już są jakiś czas na rynku, natomiast na tej promocji dobrze wychodziły. I zamówiłam również y, tusz do rzęs, też najnowszy Architekt wydłużacz i mm, tutaj to jest tusz do rzęs, ej, mm, także najnowszy. I zrobiłam zakupy również na Cocolicie. Zamówiłam sobie y, rozświetlacz z Mexmo i to jest rozświetlacz Golden Hour. Mam ten, mm, mam ten taki, mm, co, co testowaliśmy kiedyś na kanale. Yy, ten jest bardziej złoty, natomiast mam też bardziej taki szampański. Yy, kupiłam także krem do rąk, natomiast to już bardziej pielęgnacja. Yy, zobaczymy, jeszcze go nie używałam. Kupiłam również krem do twarzy z witaminą C. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Mam tu również nawilżający płyn micelarny. Również zamówiłam na Cocolicie. I jest to kwas hialuronowy, skutecznie nawadnia, wygładza i odżywia skórę, a także przywraca jej promienny blask. I jeżeli chodzi o Cocolitę, to zamówiłam jeszcze najnowszy podkład z Rimmela. Lasting Finish to jest ten odnowiony. O, odnowiona wersja. Też będziemy testować. Zamówiłam również, wiecie co, wyobraźcie sobie, że nie miałam jeszcze korektora z Claresy, a puder mi się bardzo dobrze sprawdził, więc myślę, że korektor też i to jest ten High Cover Lover, najsłynniejszy korektor, zobaczymy.
Mam również z Claresy puder pod oczy. Zobaczymy może razem z tym korektorem, chociaż nie chciałabym korektora razem z pudrem używać, ale jeszcze się zobaczymy. Mm, zamówiłam też żel. To jest żel do brwi. Mm, żel do stylizacji brwi, tak. Też słyszałam o nim dobrze opinie. True Glue. Zobaczymy. Mm. Zamówiłam też żel do mycia twarzy. Żel do mycia twarzy. Mm. O. Żel do mycia twarzy i to jest Lab A A. Zobaczymy. Mam też bazę z Lirene. To też cały czas są zakupy z, z Cocolity. Baza z Lirene i to jest baza matująca. Zamówiłam też najnowszą paletę z Eveline. Nie miałam jej jeszcze. O, tu te wszystkie paluchy. Nie miałam jej jeszcze, więc o niej było trochę głośno. Przetestujemy sobie, zobaczymy. Ostatnie dwa produkty to jest Paese i to jest sypki ten Wonder, tak, Wonder Loose Highlighter. Ten w kamieniu bardzo dobrze mi się sprawdził. Tego spróbujemy. I to już, to już co prawda nie na to już co prawda nie na Cocolicie, tylko na ich stronie, natomiast też był w promocji. I to jest Wibo Skin Perfection. Zobaczymy. Zobaczymy też, myślę, że na którym, w którymś filmie użyjemy. I to by było na tyle. Tak jak widzieliście, głównie Cocolita i Glam Shop. Będziemy pewnie robić testy niedługo i więc zapraszam. Oczywiście zapraszam do subskrybowania na dole i kciuków w górę, to zwiększa zasięgi. Pa!